Nagle dwa pieski, czerwony, niebieski, stają w mojej obronie. Gdyby nie one, byłoby po mnie. Chyba potrzebny nam domek. Zbudujmy bazę, sam sobie nie poradzę. Zróbmy to razem, stwórzmy bazę naszych marzeń.
Dziś musimy znaleźć wszystkie brainroty na tej mapie!
Łojuhu, ja znalazłem ich naprawdę
O!
Lecimy z nimi!
dużo!
Ej, mi się wydaje, że tutaj są jakieś nowe brainroty. Patrz, co to jest? Łubu Rolo!
Ej, takiego jeszcze nie znalazłem, on chyba jest jakimś papierem toaletowym?
Ja go nie znam.
Tak, to papier toaletowy.
Jaki mocny.
I tutaj jest znacznie więcej tych brainrotów. Patrz, na przykład musimy teraz znaleźć 3 monety, aby odblokować specjalny tutaj... Co to jest?
Właśnie, wiesz co, to jest taki automat chyba z wojankami.
Ej, spójrzcie, tutaj mam jakieś paliwo i czy mi się wydaje, że ja muszę zasilić tą rakietę, aby dostać się do jakiegoś innego wymiaru?
Próbuj, zobaczymy, czy zadziała.
What?
Tak, koniecznie, koniecznie.
Wydaje mi się, że masz rację.
Może tam będą kosmiczne brainroty, stary, tak.
To prawda, ja też się tutaj dostałem, mogę ci pomóc zatankować tą rakietę.
A, no to pomóż mi, bo tutaj musimy wszyscy ją na maksa zatankować. Ja już mam 50 wlane, a wy?
Ja już też
<laughs>
Już idę do was.
tam zalałem 50.
Ej, widzę, faktycznie, jak każdy będzie tutaj wlewał, to będziemy mieli napełnioną rakietę od razu w sekundę.
Chodźcie, chodźcie chłopaki na górę, tankujemy to!
Idę
Tam na
Lecę, lecę.
pomóc już.
pewno tam się kryje jakiś brainrot, musimy go tam znaleźć, bo dziś szukamy każdego brainrota, jakiego jeszcze nie znaleźliśmy. Graliśmy już tą grę, ale jeszcze nie znaleźliśmy wszystkich brainrotów. Jak widzicie, mamy 88 na 242, to nawet w połowie nie jesteśmy, co jest?
Właśnie, a ja mam to i tak 98, jestem najlepszy z was wszystkich w tą grę.
Ja cię kręcę!
Jak to możliwe? Masz...
I teraz mamy już na maksa rakietę naładowaną, więc dołączamy do niej i chwila, chwila.
Ej, jestem w środku, jestem w
Ja też jestem w środku.
Lecimy,
środku!
Gdzie my lecimy?
lecimy.
Za 15...
Za 15 sekund!
Ej, zobaczcie, tutaj wszędzie naokoło pojawiły się jakieś nowe brainoty. Tutaj w tym kubku jest coś.
Ej, dobra, będzie dużo bardzo zbierania, ale jestem ciekaw, gdzie polecimy naszą rakietą.
Tak. O, ja cię za 5,
Zobaczymy.
4!
4, 3, 2,
I lecimy na
Jeden,
1.
maksa!
lecimy!
Wow, let's go! Gdzie to będzie? Co to będzie za miejsce? Czy ona się unosi?
Wow!
Wow!
Się wystraszyłem!
Wow, ale polecieliśmy!
Wystrzelona została po nowe brainroty kosmiczne.
Ej! Może jesteśmy na planecie Nowaki Saturnu?
Wow.
Ej, właśnie,
Patrz!
Co to za miejsce?
to jest prawda.
Mamy Aquanauta, nowy brainrot.
Ej, to jest nowy brainrot, on jest bardzo dobry. A chwila, co to jest za brainrot?
Tutaj mamy jakiegoś Centrucci Nucleorucci.
No to właśnie dziwne.
<laughs>
Ej, to ja go bardzo lubię, bo bomba atomowa.
O, patrz!
A tutaj jest bunkier, chłopaki, zobaczcie.
A tam mamy planetę Ziemię. Dobra, wchodzimy do bunkra. W bunkrze pewnie będą też mocne... Co?
Co to?
1x1x
To jest
Nie
1x1!
haker! On jest hakerem,
gadaj!
O nie, jaki
uważajcie!
Ej, faktycznie tutaj są znaki hakera, widzowie, a my
straszny!
No.
nie lubimy hakera. Ej, a nie, to myślałem, że był brainrot, a to był ptyś
O nie!
Nie, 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 ale wiesz co, na tej mapie zauważyłem jeszcze jedną fajną rzecz tutaj, tylko musimy iść tam do przodu, tam jest jakiś gosteczek.
maślana. Yeah, ale kto to jest? Astronauta!
O, bierzemy go.
Space T Obby Teleport, co to jest?
Obi, dawaj do obi!
Wow, mamy obby!
Ej, a tutaj chyba jakaś
Astronauty!
Lecimy!
grawitacja jest inna, co nie?
Ej, faktycznie!
Tak, ja tutaj...
Wow, wow.
Ale tu się skacze!
Ale fajne.
Musicie na kometach skakać, na kometach, o.
Dobra, tylko uważajmy, bo się możemy zablokować.
No właśnie, uważajcie, ale już mamy 91.
A, nie doleciałem, no nie!
Co ty gadasz, no baro?
No widzisz, Nobecku, ty nie umiesz skakać, ale tam na końcu widzę, że będą jakieś fajne brainroty do znalezienia.
Ja. Ej. Jest Lawaka Saturna Saturnita!
Nie, Tojtek, to jest akurat
Lecimy do niej.
<laughs> Co?
zwykła planeta.
Nie jest to brainrot? Ej.
Nie, to akurat nie jest brainrot.
O nie.
Ale na końcu jest! Dawajcie do niej!
Ej, ale czekaj, to są dwa brainroty?
Już idę.
What? Czekaj.
To...
Los Planitos!
Ej, to jest nowa lawata chyba jakaś.
Czekaj! To jest sekret, Tojtek, znaleźliśmy sekreta!
Ej, czyli jesteśmy mega kozakami, skoro znaleźliśmy sekreta, ale ja bym jeszcze oddalił się tutaj i spojrzał, czy coś z daleko czasem nie
Ale super.
Czekaj, czekaj, tam coś chyba jest!
ma. Ej! Patrzcie na to! Tutaj znalazłem coś kolejnego. Tu mamy nowe brainroty, to są te... O!
Los Gatitos, one chyba zrobią z Lucky Bloków, ja je znam!
Las Gatitas.
O tak.
Dobra, wracamy.
One są z Los Taco Bloków, one są.
Wracamy do normalnego świata. Czasem najwięcej radości dają małe rzeczy. To chwile, gdy robimy coś wyjątkowego. Bo najważniejsze, że jesteśmy razem.
Wow, ale super! Patrz, Robcio!
I że możemy dzielić się tym, co dobre. No i jesteśmy z powrotem, ale tak jak już mówiłem, kiedy tutaj podleciliśmy, to zobaczyliśmy coś nowego. Czy to jest... <gasps> Patrz! To jest nowy brainrot!
Ej!
Potrójna balerina.
Ja już go miałem znalezionego, Tojtek!
Ej, no to ty dobry jesteś, ja niestety tak dobry nie jestem.
Ja jestem prosem ta gra.
Ale zobacz, koło tej rakiety jest jakaś dróżka i tam są kolejne brainroty przed nami.
Patrz, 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 ja coś tutaj znalazłem. Słuchaj, to są jakieś papiery.
Co to?
O, to są papiery do pracy!
Co?
Job, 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 Sakura!
Dziób, dziób. Oh my god.
Ej, czekaj, idę z tobą, muszę go zebrać!
I patrz, można tutaj wchodzić i jest kolejny job, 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 Sakura!
Prawda, prawda! I czekaj, to możemy jeszcze wyjść wyżej?
Nie, ale widzicie dobrze, że to odkryliśmy, bo gdybyśmy tego nie odkryli, to naprawdę byśmy ominęłoby nas bardzo dużo rzeczy.
To prawda, to prawda!
No to prawda.
Tutaj już nic więcej nie ma, więc słuchajcie, możemy wracać i szukać kolejnych brainrotów, które tutaj widzę, że się czają. Ej, tu są nowe przyciski chyba. Nie wiem, czy je wcześniej klikaliśmy.
Kiedyś klikaliśmy jakieś przyciski, więc one chyba są może odhaczone.
O. Halo, halo, ja chcę tam na górę się dostać, halo.
Ej!
O, jest.
Tojtek, na drzewach są nowe brainroty, wiesz?
Na których drzewach?
O nie, trzeba wchodzić tam.
Chodź za mną, jestem obok ciebie, dawaj za mną na tym, na dywaniku.
Nie gadaj, ale to poczekaj, mój drogi, tutaj czekają na mnie brainroty, których jeszcze nie odblokowałem. O.
Jakie brainroty? Ja żadnych brainrotów tutaj nie widzę. Ej, chwila, miałeś rację.
To ty chyba ślepy, Los Orcalitos tutaj jest, a to jest jeszcze obi do przejścia.
Ej, dobra, ja jestem słaby w obi
Dawaj, dawaj,
Yeah!
parkura!
skaczemy.
Yeah! Odebrałem kolejnego brainrota i tutaj jest jakieś coś do otwarcia.
Ej, jakiś lucky block, otwieraj go!
Patrz! What?
Dawaj, czekaj, dropnę.
Patrz! Carlo! To był Carlo!
Mityczny jakiś.
Ej, dobra,
Nie kojarzę go. <laughs>
Ten blok szczęścia jest w czasie odnowienia.
kozacko!
Aha.
Ej, można tylko otworzyć jednego, ale ej, czekaj, kolejny otworzyłeś.
Hej! Pa, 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 pa.
Co tu się dzieje?
To jest jakieś tajne przejście, co ty znalazłeś?
Co jest? Znalazłem
Gdzie my
Gdzie my jesteśmy?
tajne przejście.
jesteśmy?
Dobra, to było całkiem mocne, może tutaj jest więcej takich tajnych
Ej!
Ale
przejść.
Chłopaki, a wiecie, ile mam brainrotów
świetne.
Mhm.
znalezionych na ten moment?
No ile? Pewnie nawet nie dwa.
6, 7, 6,
Ile?
6, 7?
7!
O, ej, to całkiem
<laughs> Serio?
Jesteś zbyt mocny, gościu, ale patrz, ja tutaj z powrotem przejdę i mam pomysł.
sporo.
Ja chcę sobie tutaj wrócić, ponieważ tam na dole są jeszcze jakieś nowe brainroty. O tak!
Tak, tutaj jest dużo brainrotów do znalezienia.
Uuu.
Zbieraj, zbieraj.
I chwila, chwila, chwila. Jak ja sobie podlecę tutaj, to patrzcie, mamy tutaj specjalne obby do przechodzenia, a na jego końcu będzie krzesło brainrot.
Karker, karkur, karker, karkur!
<laughs> Kar, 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 kar.
Karken, karkur, karkur. <laughs>
O nie,
Ej, to
Aha.
spadłem!
Up.
właśnie widziałem, Gazu, chyba cię popchnąłem, bardzo cię przepraszam.
Up.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Up, okej, i mamy. Yeah, let's go!
Maślana, no.
A, spadłem!
Ej! Czacie ci, to jest też coś takiego jak karker, nie?
Trochę taki karker karkor, ale inna wersja A, ba, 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 musimy to wrócić, widzowie.
Trochę prawda.
Bo ogólnie admin zakazał nam używania dywanów, żeby przechodzenia tych obby, więc nie możemy ich przechodzić bez obby! Co jest?
To prawda, możemy sobie wejść na górę, ale nie możemy tutaj spaść
O nie.
Tak.
obby.
Admin nam powiedział, że jak użyjemy dywanu do chodzenia tutaj, to usunie nam wszystkie brainoty w ukradnij brainrot, więc musimy bardzo na to uważać, ja nie wytrzymam!
Oj.
Uważaj, Tojtek, uważaj!
No, to jest takie trudne!
To jest najtrudniejsze ze wszystkich. Wszystkie stacje tankowania zaopatrzone w paliwo.
Ej, ale wiesz co, ja troszkę spadłem i zauważyłem, że bardzo nisko jest jakiś tajny brainrot.
Aha.
Widzisz obok mnie?
No.
Co on tam
Ej,
Tam są
robi?
widzę.
poukrywane, a ja je odblokowałem, bo ja oszukuję dywanem.
Może... Spróbuj może na niego skoczyć jakoś, Tojtek.
Stary, stary, ja to próbuję za 20 razem przejść i nie wytrzymam, no. O.
To musicie...
To jest bardzo trudne to.
Stary, nie wytrzymam! 10 godzin później. Zostały mi dwa ostatnie krzesła, jest!
<laughs> Masz karkerkur!
Karker, karkur!
Let's go!
Karker, kur.
Ej, uważaj, to jest jakaś lina, bardzo cienka lina.
Ale chwila. O. Ja tak, ja widzę, to chyba jest najcieńsza linia, jaką kiedykolwiek widziałem i musimy ją przejść. O!
O, o, o! Prawie spadłeś!
Dawaj ostrożnie, ostrożnie.
Jest! O, ja cię kręcę!
Jest!
Wow, let's go!
Ej, dobra, Tojtek, teraz spróbuj spaść tutaj do mnie na dół, bo tutaj jest kolejny brainrot na tym
O nie,
Nie!
krześle!
się bardzo mocno.
Ominąłem go, a on tam był, ja cię kręcę. Ej, czekaj. <gasps> Tu mamy coś. Niewidzialną drabinę do góry! Woohoo!
Ej, racja, nowy brainrot!
A z nią nowy brainrot. I tu też nowy brainrot. Mamy tak dużo nowych brainrotów, że to jest niesamowite.
Ale jest mnóstwo.
I chodźmy tutaj, bo chyba na tego brainrota też nie... A, tego już zdobyliśmy wcześniej.
Ej, a wchodziłeś do tej bazy, gdzie jest rozwalony laser, czy nie?
Wow! Ej, ja prawie umarłem! Tutaj nie wchodźcie na długo do tego ognia, bo się spalicie.
No
Aha.
A to jest jakiś brainrot, co nie?
będę uważał.
Patrz, złapię tego, opa, tego nie złapałem, tego złapię, chodź to, jest, złapałem!
O, nowy, nowy!
Ale tutaj jest miaul, ale my chyba już go zdobyliśmy, co nie?
Świetne, świetne.
Wiesz co, Miaura chyba zdobyliśmy, to prawda.
No to na luzie, ale na szczęście tutaj jeszcze chyba nie byliśmy, chociaż nie, my tutaj to przechodziliśmy, ale może będzie, patrzcie, nowy lucky block.
Może nowy brainrot gdzieś tam będzie jeszcze ukryty.
O, o, nie, o, o, Jest!
Dawaj, dawaj, lecisz, tak blisko jesteś.
Mam!
Ej, widzisz?
Oj, ale ona ma taki wyraz twarzy,
Nie miałeś jej, faktycznie.
No, ale fajne.
jakby była bardzo wkurzona. Ej, co to jest? Orcalero, orcalo!
Orcalero, nowy brainrot!
Tak, tutaj dodają ogólnie nowe obby i czasami różne nowe rzeczy. Patrzcie. Ej! Dostałem żółtą karteczkę, monetę!
A pamiętasz, że potrzebujemy zdobyć 3 takie?
Oj, tak.
Tak, tak, ja to pamiętam. I czekaj, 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 co jest tutaj? Mnie zastanawia. Patrzcie na to. Ej!
Dawaj, wpadaj, wpadaj.
Skoczyłem do jakichś tunelów i chwila, to czy to jest jakieś... Dropper, to jest dropper!
To jest dropper, o ja.
Uważaj!
Co ty tam robisz?
Nie! Ajajaj, muszę przejść ten dropper
Aj, tak blisko.
Tak blisko, no.
bez dotykania żadnej części. Yeah!
Jaki tu brainrot czeka?
Ja też spadam, ja też tam przejdę!
Świetnie.
I udało mi się to przejść. Jestem super, cześć.
Ale wiecie co?
<laughs>
Musimy zdobyć te 3 monetki, ale nie wiem, jakie zdobędziemy.
O, ja już tutaj mam plan.
No właśnie.
Patrzcie, zauważyłem tutaj takie coś dziwnego. Widzicie? Ej, co jest?
To?
Aha! Aha!
Tajne przejście kolejne.
Bo ogólnie czasami widać na mapach, że coś się zmienia kolorystycznie. I tutaj na
To
A
przykład ta część
prawda.
faktycznie jest coś, no.
się zmieniła. A to co to jest? Hejka!
To jest Tik-Tak Sahur?
Do,
Nie, to Sahur.
Dodo Sahur.
Sahur. Halo, kim ty jesteś? Hi, admin abuse? Tak, potrzebuję więcej. Yeah.
Ej, czy będzie tutaj admin abuse?
O, to mamy pieska jakiegoś kolejnego. Odbierzmy go sobie. Co on napisał?
Ej, ale to nie był piesek Pimpek, ani piesek Luczek.
No, to nie wiadomo.
Ej, no właśnie, to nie były pieski.
Ej! Kliknij w monetę, Tojtek, cofnij się, kliknij w monetę!
Pieski, aha. Gdzie jest moneta?
Za
Co się stanie?
Tutaj, widzisz, widzisz?
tobą była!
Przed tobą!
Nie.
Tu jestem, no, na mnie, o.
Tak, no
Przed tobą w
Na
jestem tu.
lewo, tutaj!
dupku. O, przeciw nią.
Na kamieniu!
No jestem tu, gdzie Nubo?
No
O!
No kliknij na nią!
właśnie.
O, teleportacja!
O ja! What? Pieniądze, pieniądze się nazywa brainrot.
Ej, super, prawie go ominąłem.
No trochę tak, ja też nie pomyślałem, żeby w niego kliknąć. W sumie to nawet dobrze, że w niego kliknąłem. Ale spójrzmy, co nam jeszcze tutaj zostało. Tam mamy już, przeszliśmy to. Tutaj to już chyba też przeszliśmy, chociaż czekaj.
Ej, a na drzewach już zebrałeś te brainroty z drzew, bo tutaj ich trochę jest.
O nie!
No właśnie, szukaj ich dokładnie.
Tego i tego nie przeszliśmy. Co? Na drzewach?
Tak, popatrz wszędzie drzewa i to tutaj są jeszcze kukurydze różne.
Nie. Co ty gadasz? Ty, faktycznie widzę!
O, zobacz, widzisz?
Kukurydza! Znajdziemy dzisiaj każdego brainrota, który nam tylko tutaj wejdzie. Słuchajcie, jesteśmy najlepszymi poszukiwaczami brainrotów, poszukiwaczami.
Ej, Tojtek, zobacz, tutaj coś jest ukrytego, ja tego wcześniej nie widziałem.
Co? Gdzie? Ej, faktycznie!
Tutaj za tą bazą, widzisz?
Jak się tu dostać?
A jak tam się mamy dostać bez dywanu, ha?
Szczerze, to jest chyba niemożliwe.
No, dlatego użyłem oczywiście, ale chodźcie, chodźcie.
Los Burritos!
Weźmy tutaj naliśmy.
Nie, to dwie osoby muszą.
Los Bros.
A, dzięki, wchodzimy tu.
O,
Aż mamy Los
<laughs> Mamy go.
o
Bros.
To prawda, tego już
nie.
Ej, a co to jest za ninja?
mamy. Co to było to?
Jego ciężko zdobyć, bo on się rusza cały czas.
A masz!
Pierwszy raz go widziałem.
Frio Ninja się nazywał. I zapałem go w sekundę. A to? <gasps> Co to jest?
Ej, co to?
Opa!
Krewetka, co to ma być?
Ej, dobra, ja jestem ciekaw, jaki jest najrzadszy brainrot. Czy jest Strawberry Elephant? Jest! Pojawia się przez tunel razem z innymi mózgami najrzadsze.
O, ja cię kręcę.
Więcej szczęścia.
No to jest niemożliwe.
Wiecie, jaki brainrot powinien być? Wojanito to i to wnito tutaj.
Ej, ja kupię większe szczęście za 500 robuxów i dostajemy szczęście razy 100. Czajcie, jakie brainroty będziemy dostawać z tego?
Ej, dobra, musimy,
Dobra, lecimy.
Faktycznie, no.
chodźcie na linię. Patrzcie, co idzie!
Patrz na to, od razu coś lepszego idzie i od razu odbieram. O!
Serio, proszę, żeby był Strawberry Elephant, musimy go zdobyć.
Yo!
Ale mocno
O, Six Seven!
Patrzcie!
idą.
Każdego brainrota odbieram, jaki tutaj tylko wychodzi!
To prawda, to prawda!
Lecimy!
Ej, nawet Boneka Ambaladu nie miałem jej, czajcie.
Jak ty jej nie miałeś? Jesteś taki
No serio?
I co jest niemożliwe?
słaby. <laughs>
Ej, co to?
Ej!
Co to? Co to jest?
Nuklearo dinozauro.
Co to? Nuklearu
Co on tu robi? O
A
dinozauro!
ja!
tutaj limoncetta jakaś taka chyba.
<laughs> Ej, patrzcie, w sumie najwięcej brainrotów to odbierzemy sobie przez po prostu tutaj stanie. Ja nie muszę tutaj teraz nic zrobić.
Wiesz co, Tojtek? To ja idę zjeść sobie obiad i ja przyjdę za godzinę.
Nie! No, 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 no!
Zobaczymy, co dostanę. <laughs>
No na plus!
Zostań to, maślana! A co jeśli poleci Strawberry Elephant, a ty tego nie zobaczysz?
Ale Tojtek, ej, czekaj, ty odpaliłeś dwa razy szczęście, ty chyba coś zbagowałeś.
<laughs>
Co to będzie
Ej, co ty?
Ej, co to?
teraz? Oh my god!
Greypus!
Meduzy!
Medusi!
Sekret, bardzo fajny.
Nice! Ej, kolejny nuklearo dinozauro!
Ej, szczerze, gdybyśmy mieli takiego laka w stylu Brain, byśmy mieli najlepsze
Co on tu robi teraz?
Yeah!
brainroty. Ej, lawako!
No byśmy miał lawaka Saturna
Let's go!
Ej, my nie mieliśmy lawaki Saturno, wydaje mi się, że kiedyś ją znaleźliśmy.
Saturnita! Ej, ale coś tutaj lata. Widzicie, co czasami się tutaj pojawia?
Tak, to jest taki malutki, szybki brainrot, który bardzo szybko leci, ciężko go zdobyć.
Ty, ja go widzę! On tam lata! Ja go zdobędę, patrzcie!
Musisz...
Dawaj, złap go, leci wtedy!
Wyceluj w niego, wyceluj!
Patrzcie, lata, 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 lata.
Ej, to jest Trenos Turbo Turbo, wiecie, o którego mi chodzi?
Jak go mam zdobyć?
Transuozo, ja no wiem, no.
On jest mega szybki!
Ej, to jest bicykleta chyba, czy co to jest?
Nie gadaj, że bicykleta.
Ta taka nowa, z jakiegoś
Tak,
Let's
Nowa, no.
trailera.
go!
tak.
Mamy nową bicykletę, ale chwila, to mi zniknęło znowu. Jak zdobyć tego jednego, co tak szybko lata?
Wiesz co, trzeba zobaczyć, w którym miejscu on lata i się ustawić na niego, poczekać.
Ej.
A co to jest to?
A co to jest to, co tak lata?
Jakieś drony?
Halo?
Ej, to jest lak, to jest lak!
No właśnie, trzeba łapać go!
Aha, to jest szczęście serwera na 15 minut nasze odpalone.
Tak, bo to są takie koniczynki.
A, wszystko jasne.
O, miałem tą latającą. Gdzie ona jest?
Tak, ustaw się tutaj Tojtek przed linią i on zaraz powinien do ciebie przylecieć.
Ja widzę ją, ja widzę ją, ja widzę ją. Trzeba po prostu tutaj stanąć.
A...
Dawaj, lecisz, gonisz, gonisz.
Jest!
Miotnica
Let's go, pięknie!
Mam!
Wojanito!
Brainrot God. Ej, a co tutaj? Nie, te wszystkie brainrociki mamy. W sumie tutaj pojawiają się.
Ej, czekaj, coś nowego, coś nowego, a nie, jednak nie.
Łe, łe, łe.
No nudy, nudy.
A sprawdźmy na naszym indeksie.
<laughs>
Patrzcie, mamy naprawdę bardzo dużo brainrotów. Ja nazywam się Los Chicleteres. Oczywiście jestem blisko Chicletera Bicicleta.
Zobacz szybko! Garamel Madum chyba!
Ale mocny!
To nie, to jest Chipsini.
A!
Chipsini ketchupu.
A ja go
Tak,
Mostarda.
nie znam.
ale
O.
Nowy jakiś.
fajny!
To jest nachos z ketchupem. Też taki bardzo dobry brainrot.
Miam, dobre.
To prawda, ale wiesz co, bardzo dużo brainrotów dzisiaj znaleźliśmy, serio.
Słuchajcie, my... Ej, patrzcie! Tutaj wyskoczył, widzieliście to?
Nie.
Co? Ja nie
Karaluch przez
Nie, nic nie widziałem.
zauważyłem.
sekundę wyskoczył stąd.
Ale on był
Ale to był
Co ty
bardzo
brainrot?
gadasz?
szybki.
Nie, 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 no tak, to był brainrot, to na pewno do zdobycia, ale trzeba go zdobyć po prostu, jak on się to pojawi raz na jakiś czas.
Ej, faktycznie znowu leciał, widziałem go.
Ale biega coś rzeczywiście!
Ej, ale to było coś innego.
No.
To nie było to noobek, co leciało, to co leciało to był Dinosaur Turbo, ej, legendarny.
A!
Dobra, to ja tutaj poczekam w takim razie, ale...
Dobra, jest.
Ej, przeleciał obok mnie!
Znowu!
Ej, gość nie da złapać!
Musisz się tutaj ustawić, Wojan, w tym miejscu gdzieś, bo on...
Przy samym końcu!
Dobra.
Tak, on w tej linii idzie.
Odpalę się to i teraz powinno na mnie się zatrzymać, widzicie?
Mam go!
Ty masz? I co to jest?
Pewnie, to był...
Jak ci się... O, masz go?
Ten sekret, ten zostało tylko 4000.
A, ale ja to przecież mam na linii. Okej. I tutaj mamy tak, otwórz blok szczęścia. Jak zdobyć inne brainroty? Czekajcie, tutaj mamy cannelloni smoka. Pojawia się przez tunel razem.
To też już tunel.
Nie wierzę. Ej, co to? Wraz z przyjacielami aktywują drzwi do pokoju dwa przyjaciół i następne.
A następnie? <gasps> Czekaj, wiesz, o który pokój chodzi, ten co byliśmy przed chwilą?
O co chodzi? Który to był pokój?
Tam gdzie się we dwóch chyba klikało i tam się wchodziło, pamiętasz?
A, do góry tam, chodźcie.
Faktycznie, chodźmy tam.
Aha, dobra.
Tylko wiecie co? Coś w tym pokoju jeszcze można zrobić.
Kliknąć na serduszko w środku pokoju. Patrz, tutaj jest serduszko.
Dawaj, chodźcie. Jest coś? Oh my god, ale sekret!
O, mamy! Nie wierzę, że po takim czymś to znaleźliśmy.
Ej, dobra,
Teraz.
No właśnie.
potestujmy kolejne rzeczy.
Znajdź coś pięknego i błyszczącego w jaskini. Mamy kolejne.
Okej, trzeba znaleźć jakąś jaskinię i na pewno
A.
No właśnie.
kliknąć w jakiegoś diaksa.
Ale chwila, chwila. Gdzie jest jaskinia? To jest dobre pytanie.
Na pewno gdzieś na dole, no.
Ja nie wiem.
<laughs>
O, tu muszę włożyć karteczkę. Dobra, włożyłem kartkę.
Brakuje ci niebieskiej monety.
Jak to niebieskiej? A, bo to trzeba każdą po kolei, no nie.
To prawda, no.
O nie.
What? Ej, takiego znalazłem od twojego brainrota, był tuż obok mnie przez ten cały czas.
Ej, tak, a czy ty wiedziałeś, co się dzieje pod mapą?
Co? Jak to pod mapą?
Co się pod mapą
Chwila.
Musisz wlecieć pod mapą, bo tutaj coś się kryje.
dzieje?
What? Co to jest?
Jak to?
To jest chyba jakiś mega mocny.
Ej, tutaj jest jakieś zejście. Okej, okej, okej.
Ej, czekaj, tutaj faktycznie można jakoś wejść. Ej, mam!
Aha.
Tutaj jest wejście, wejdź tam do góry, wejdź tam do góry.
Co to jest za miejsce?
Co ty gadasz?
La cucaracha!
O jak? To mamy te!
Los cucarache, no.
A! La Cucaracha, ale wiecie co? La Cucaracha też wychylała się z tamtego miejsca gdzieś. <gasps> Okej.
Aha.
Ale tutaj jest też, patrzcie, tutaj jest do przejścia Las Combinaciones musimy zdobyć, zobaczcie.
Tak, tylko to jest bardzo ciężkie, ja spróbuję to przejść, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, patrz!
To jest bardzo trudne.
Ty, ja to ledwo widzę. Ja to ledwo widzę, co tutaj się dzieje.
Ja przeszedłem tego parkura!
<laughs> Na pewno. Ej, faktycznie, bo ty przeszedłeś tą
No zobacz!
Ta, bez dywanu, mhm.
trudniejszą wersję. Oho, oho, oho.
Ej, pojawił się jakiś tajny secret, trzeba sprawdzić, co to jest!
Chodźmy zobaczyć.
Dobra, tajny secret. No szkoda, że nie OG, ale tajny secret też dobrze.
To jest bicykleta jak coś ta nowa, bo ja widziałem.
Znowu bicykleta.
No way, dlaczego? Powiedz czemu?
No dobra, ale gdzie jest ta jaskinia? Nigdzie jej nie można znaleźć.
Właśnie, jaskinia jest nie do zdobycia i zastanawiam mnie, jak ją tutaj
No właśnie, nie ma gdzie.
Ej, Wojan, a zobacz, czy masz zaginiony Mateo odszukany, czy nie?
wyłapać. Nie, chyba nie, a gdzie on jest? Gdzie on się kryje?
No to chodźcie tutaj do mnie, są takie kości na mapie i trzeba kliknąć i się teleportujemy potem.
Kości na mapie?
No bo, ej, czekaj, ja tutaj gdzieś wszedłem. <gasps> Co to jest?
No.
Co to jest?
Tu jest jakiś lucky block do otwarcia.
Co to ma być?
O ja.
Jakiś nowy brainrot!
Tigrilini, Watermelini, a tutaj jest Nyan Cat S.
Dawaj, dawaj.
Ale zobacz, widziałeś tego brainrota w ścianie, który tak lekko wystaje?
Widzę, ja już go mam.
O ja, super.
A dobra, trzeba znaleźć te kości, gdzie Nubeczek je
Tutaj, chodźcie do mnie,
No
znalazł.
o, na dole. <laughs> I kliknij na kości sobie tu, no.
bano! O. Ej, to ja już chyba je wcześniej znalazłem, zobaczcie.
Ale to jest jaskinia!
Tak, to będzie w takim razie w
O, widzisz?
Ej, tak, to prawda.
jaskini to coś.
I coś błyszczącego, coś błyszczącego.
Ale ty oszukujesz za pomocą dywanu, nie można latać.
<laughs> Ej, tu mam coś błyszczącego. To się liczy?
Ej,
Co tam jest?
Chyba się nie liczy.
No ale nie, czekaj, tutaj jest błyszczące, tutaj jest coś, co to jest?
No musi coś tu być.
Może znajdziemy dziś jakiegoś diaksa?
Jest!
Masz coś?
Znalazłem!
A co
co ty gadasz?
Ale super.
kliknąłeś?
Tu był błyszczący klejnot!
O kurczę, blaszka, dobra, muszę też go kliknąć.
Ja cię kręcę, jestem najlepszy w chowaniu, w szukaniu brainrotu.
No to co? Ale co ty
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.